Oh, you ain't never been to the dirty, dirty before? Come on, ride with your boy. Shawty wanna ride with me, ride with me. We can get a little, yeah, yeah, yeah. Don't blow, tell a nigga still water. Shut walking like pimpin' on another nigga woman. She pulling up a skirt trying to show a nigga something. It's all cloudy, my niggas all rowdy. This Tennessee got a nigga drowsy. I'm out, you know where them hoes at. Look, I'm trying to take you home. So what you got your girlfriend, bitch, bring 'em on. Oh, I'm trying to break a bone when I get in the draw. To the window, to the motherfucking wall. What a nigga don't know won't hurt him.
Lepiej będzie rozpłaszczyć przeciwnika, wtedy mam więcej opcji przejścia i będzie ono łatwiejsze. Czyli jeżeli na wczesnym etapie mi się uda, to staram się go rozpłaszczyć i nogami jak najszybciej podejść jak najbliżej jego bioder. Tak, żeby jego noga była jak najbardziej zgięta, a pięta jak najbliżej pośladka. Im bliżej pośladka, tym mniejsza siła prostowania tej nogi. Jeżeli zamknę go tutaj, to jest szansa, że nie wypchnie mnie znów. Ale jeżeli noga będzie już troszeczkę oddalona, to będzie mu łatwo mnie rozciągnąć. Więc rozpłaszczam go, podchodzę od razu biodrami blisko, zamykam. I teraz będę, trzymając głowę po jednej stronie, chciał złapać za stopę po stronie przeciwnej. Mogę sobie troszeczkę unieść nogę, łapię za stopę pod spodem i teraz nisko, płasko kładę się brzuchem po ziemi, tak żeby jego druga noga była płasko na ziemi. I bardzo ważna rzecz, nie daję sobie zepchnąć tej głowy na tą stronę. Jeśli by się tak zdarzyło, że zepchnie głowę, muszę wrócić i zbudować akcję od początku. Najlepiej, żeby głowę przytulić tutaj i teraz płasko brzuchem po jego nodze, aż ominę ją, wchodzę od razu kolanem pod biodra, zamykam i najpierw kontroluję biodra, a dopiero potem, już nie musząc się spieszyć, będę przechodził w stronę głowy.